Once again,
Cześć, cześć, tutaj Pawson. My ruszamy z kolejnym odcinkiem w Call of Duty. Jesteśmy dalej w II wojnie światowej. Ruszamy na Niemcy i będziemy tutaj napitalać, a?
faster.
Dobra, zobaczmy, jaki karabin dostaliśmy, czy nie taki dobry, zły jak w Japonii.
Burn the wheat fields!
Dobra. Strzelają. Bawią się. Zbierajmy ten naboje, czekajcie, ja muszę tu sprawdzić. Nie, takie gówno to ja nie chcę, no. Może mają tu lepsze. Z magazynkiem, tak, z magazynkiem. Tego właśnie potrzebujemy, nie jakieś badziewie bez magazynku. Że każdym razem muszę przeładowywać. No, przeskoczmy sobie, jak się da. Bo tak to z lufy dostaniemy. Nasze czy nie nasze? Nasze. Dobra, Niemcy biegają. Ja szukam amunicji oczywiście. Dostał. Kuleczkę.
My friend, now it is their land, their people, their blood.
Dobra. Lećmy dalej. Zobaczmy, co tam nam sprezentowali chłopaki, kołpaki.
Hunt them down like the rats they are.
Może się uda, a może nie, da? Zobaczymy. Ale go teraz trafiłem. Tu kolejnego. I tam zaraz zostanie w główeczkę kolejny. Tak jest, tak właśnie miało być. Tu jeszcze biegną. Ale śmiesznie się chowają.
I know to trust your instincts. Left or right.
Oni są bliźniakami wszyscy, jak widzieliście. Ale teraz będę miał pepiczkę. Z pepiczki to wiadomo, że ich szybciej załatwię. Dobra, niech będzie pepiczka, będzie wszystko to, co potrzebuję. Dobra, lecimy za chłopakami. Tutaj. Z pepiczki znów znaczy pepiczka. Pepiczka to jest w ogóle inna broń, ale to jest tak... Tak mi się pomyliło. Czekaj, czekaj, czekaj. Co to jakieś... Dostałem jakieś to... Jakieś obrażenia, jakieś dodatkowe tu dostałem. Uuu. Dobra. Dwójeczka, nie, jedyneczka może. I tam go, kurde, muszę... Straciłem swój karabin. O nie. O nie, tak nie miało być. Tak nie miało być. Ja rozumiem, że czasem bywa inaczej, ale... Gdzie jest mój karabin normalny, no? Jeszcze muszę wrócić po karabinek, no.
Ta woda mnie trochę tak zrzuca. Muszę dostać inny karabin, no przecież z tego karabinu to ja nic nie zrobię. Dobra, no ale spróbujemy. Jedynka mamy pindolet. Dobra, trudno. Takie życie. Spieprzyłem.
Drive them into the forest!
Nie masz pistoleta? Dobra, aha, to jest dziwne, bo dostaję cały czas z tych granatów. Ale niech im będzie. Dobra. Dobra, dostał. Szukajmy, co ma za karabin. Lepszy niż pistolet na pewno. Ale dalej to jest ten chujowy, za przeproszeniem. Nie, to jest za dobry. Tak, tego potrzebowałem właśnie, karabinku, bo on jest dobry na długą odległość. A jednak, wiecie, MP40 to nie jest to jeszcze na odległość. Ale tak lubię ich przeładować troszeczkę, jakby powiedzieć. Przeładować. Przeładować i po prostu podziurkować ich troszeczkę. Chowają się, chowają. To trochę pozbieramy na amunicji. Do nich. I do innych. No co, misie, misie, pysie, no biegnijmy, biegniemy, biegniemy, no.
Use your Molotovs! Let them burn in their post! Raise hell!
A, uciekają przed granatami. Trudno się mówi. Nie chcę, uciekają chłopaki. Ja tutaj będę miał inną zabawę. Lecimy na nich dalej. Okej. Potrzebuję amunicji oczywiście. No. Nie ma chłopaka. Podbiegniemy, żeby już tam na mnie zmienili ich. O nie, to chyba był bardzo zły pomysł. Nie, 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 skaczemy. Dobrze, dobrze było. Mogłem nacisnąć G jeszcze. I ten, ale te, jak mówię, Call of Duty i granaty to jest po prostu masakra, no. Te części początkowe z tymi granatami. Tak długo, długo, długo to się męczyło się. Goście, no naprawdę, ja bym was z wami wygrał, ale jak mam z wami wygrać, jak mam takich idiotów w drużynie, którzy mnie blokują w ogóle, nie mogę przebiec. Nie da się z nimi walczyć, jak oni tak mnie blokują, no. No. Łepek. Łepek. Jeszcze jeden? Dobra, łepek dostał. Przeładować. Na co ty czekałeś, przyjacielu? A ty to w ogóle co tu robiłeś? No nie wiem. Chciałeś zobaczyć, jak mnie zabijają?
Fucking, no. Fucking przyjacielu, spadaj już. Konrad. Konrad Wallenrod.
These trenches will be their grave.
Dobra, tu mamy jakieś niemieckie koszary. Teraz już nie mają. Trudno się mówi. Konrady. Jakie Sowiety? Komuny. Komunisty, no. Zwyczajna komuna, a wy chcieliście tam, nie wiem, zrobiliście ich Sowietów, no Boże. Sowietów, teraz wiecie, to musi być tak ładnie nazwane. Srobiety, no. Dobra. Idźmy ich tam, zabijmy do końca. Tak, mógłbym już wziąć już innego karabinu, ale nie chce mi się. Dobra, spadła. Dobra, zmienimy karabin, bo jednak walka z nimi i z tym to jest po prostu ciężka dosyć. Zbieramy amunicję, co możemy. Jednak więcej naboi to więcej naboi, no? Czekajcie, wejdziemy do tego tunelu. Zobaczymy, gdzie oni tutaj mają jakieś fajne rzeczy. Nie, tego nie chcę. To będzie... Do tego nie będę miał amunicji. A i tu potrzebuję dużo amunicji, bo jednak ta gra polega na tym, że musimy rozwalać gości. Jak teraz. Dobra, jeden dostał po jajach. No ale tak wyszło, no czasem tak wychodzi, no wiecie, strzelasz, trafiasz, niszczysz, dobra. Już wiecie, co będzie zaraz, będzie czołg. No wiadomo, że będzie czołg. F. Mamy czołga. Dostał. Wycofuje się. Wycofał się. Dostał, dobra. Dostał tak, jak miał dostać. Zniszczyliśmy go. Gdzie jest mój pindolet? Nie to. Tego się miałem pozbyć. Dobrze. Lecimy dalej. A, jeszcze jest kolejny. Ma to za dużo, to nam to nie pomogło niestety. Bo muszę znów użyć mojego sprzętu niszczącego. Dobra. Jeszcze raz. Tak, hero, hero. Jestem bohaterem takim jak moja babcia, kurde, która oglądająca... Następny? Ile tych niemieckich czołgów tutaj będzie, no? Ja rozumiem, wszystko fajnie, ale skąd oni mają tyle sprzętu, no? Niżej troszeczkę strzelajmy. Dostał? Albo nie dostał. Dobra, celność tej maszyny jest po prostu bardzo, bardzo duża.
Again!
Dobra, teraz oczywiście again bym zrobił, ale skończyła mi się już amunicja. Nie mogę sobie, wiecie, strzelić, ale w majty. W tym czasie wiecie, co się dzieje. Nie, no, dajcie mi tego. Tego już nie mogę? No to zajebiście, no. Dobra, mamy. Tylko że tam napitala do mnie gościu strasznie z tego czołgu. Mamy go, czy nie mamy? Dobra, ale dlaczego on strzela tylko do mnie, no? Przecież jestem tylko małym misiem. No, pobiegamy tutaj troszeczkę. Aha, tutaj nie mogę, widzicie? Jest tak zrobione, że nie mógł tego przebiec. Dobra, strzelimy do niego. No, on jest szybszy ode mnie, dużo, dużo szybszy. Jest rewolwerowcem. No, ja jestem takim samym rewolwerowcem.
Turn their weapons against them!
Dobra, dostał czy nie dostał?
Boil them in their steel coffin!
Chyba dostał, dobra. Dobra, ładujmy amunicję, którą możemy załadować. Bierzmy broń, którą możemy wziąć. F. I lecimy z nim dalej. Mam nadzieję, że nie będzie więcej czołgów. Konrady. Walcie tej Konrady. Nie wiem, do kogo strzelacie, ale... A tu gościu w krzaczkach siedzi. Nieźle. No, a następny czołg? Nie no, powiem wam, że niemożliwe, że te czołgi tak tutaj dużych jest. A się to niemiłe robi. Ale mam nadzieję, że dalej będzie jakaś amunicja, żeby rozwalić ten czołg, bo tak to nic nie zrobimy. Dobra, ty dostałeś też. Dostał. W pacynkę. Mamy następnych, ale muszę go trafić z jakiejś bazuczki, bo tutaj to dużo... O, mam bazuczkę. Muszę z jakiegoś okienka może go przycelować. Przyceluję go z okienka. No.
Fire the Panzerschreck!
Dostał. Dobra, dostał.
We will regroup at the barn!
No dobra, no. Sprawdzimy tą niemiecką zajebistą broń. Dobra, mamy chłopaczków wszystkich tu po kolei do zabicia. Przeskoczyłem przez okienko. Skoro tak nam rozproszą, no to damy radę, da? Zaatakujmy.
Dimitri, I see time has not weakened your aim. You can learn much from this man, General.
Zaatakujmy ich.
Break open the door! The cowards may hide in shadows, but we will find them.
Zobaczmy, co się dzieje. Uuu, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie, schowamy się.
Take it down!
O ty gnoju, tak mnie zaskoczyłeś. Hilfe, hilfe. O nie! On chce do mnie strzelać. Czemu ty nie możesz tego przeskoczyć, śmieciu jeden? Dobra, rozwalmy w ten sposób. Sprawdźmy, czy ta niemiecka grupa miała Panzerfausta. Mają? Nie, nie mają. To nie jest Panzerfaust. Tutaj są... Krowy rozwalili. O, to śmiecie. Małą krówkę rozwalili. No i co, no musimy wrócić tam po tego Panzerfausta do tego budynku. I go mu po prostu, za przeproszeniem, pierdolnąć, no. Musimy mu po prostu porządnie pierdolnąć, no. No, oczywiście nie da się wejść. Och. No, może z drugiej strony się uda. No wiem, że nie mogę tutaj stać, ale będę stał tu wyżej, no. Trzasnę mu po prostu w łeb. I tak się skończy. No dobra, no. Chyba już więcej kolegów nie będą mieli, no. Zniszczyłem całą dywizję, moim zdaniem przynajmniej. Może nie. Oj tak, tak, ten karabin będzie lepszy.
You seem to relish in this one.
Dobra, udało nam się to przejść. Udało nam się ich wszystkich zniszczyć.
Hands of this world.
W pierwszej misji prawie.
Everything they get. And more. Dimitri, ride on one of the tanks.
Dymitriusz idzie. Idzie Dymitri. Pawson Dymitri, no.
You have not.
Albo Dymitri Pawson. Dobra, jedziemy za naszymi chłopakami. Oni pewnie zaraz ruszą. A my jedziemy za nimi, ale nie możemy się siąść na... Nie, możemy siąść, zobaczcie. Możemy siąść na T-34 i zobaczyć, jak to się będzie jechać czołgiem, no? Tylko nie z perspektywy z środka, tylko z zewnątrz. Dobra, lecimy na Szczecin. Pewnie tak będzie, kiedy Szczecin był w Niemczech, więc wiecie, jak to jest. Pawson tu nic nie oszukuje. Dobra. Mam schodzić? Dobra, ja schodzę tutaj z tego czołgu. Jednak się boję jechać na tym czołgu, bo za szybko mnie rozwalą. Za szybko mnie tu rozwalą. Dobra, jedziemy dalej z nimi.
Those towers!
Use the Panzerschreck!
Nie no, misja dobra. Powiem wam chyba, że ja nie grałem chyba w tą grę.
Great victory!
Ja chyba nie grałem w tą grę.
Find some rockets!
Bez bicia się przyznam, że nie pamiętam. Wydawało mi się, że może początek grałem. Może naprawdę początek grałem, ale dalej się mi chyba nie udało przejść. Wiecie, jak to czasem jest. Zaczynacie jakąś gierkę, a potem jej w ogóle nie kończycie. I to nie dlatego, że jest zła czy dobra, po prostu jakoś chcecie grać coś innego w tym momencie. Dobra, rozwalili z granata, więc za dużo mi to nie pomogło. Pawson znów przegrał, znów przegrał, znów pokazał, jakim jest dupkiem.
Find some rockets!
Ale mu z Mołotowa rzucili, uuu. No, ten karabin to po prostu jest, jakby jeśli chodzi o celność, to po prostu jest mistrzostwo. Przeładuj, ale jeszcze trafię jednego w łepek. Dobra, jeszcze raz mam przeładować, ale to jeszcze jeden musi tu zginąć. No nie, no z tym głupim granatem znowu. Przeładujemy. Schowamy się za tą ciężaróweczkę i spróbujemy jeszcze... I spróbujemy zginąć za ciężarówką, no. Tak wyszło, no. Tak wyszło. Tak w życiu bywa. Że tam rzucają mołotowami, my... Dobra, wiecie co, ja wezmę inny karabin jednak. I spróbuję i tam zajść z boczku. Oni tu przyjadą, ale ja, jakby to powiedzieć, jestem od nich lepszy. Ale się naboje mi skończyły. Musiały się mi naboje skończyć. Dobra, ich jest za dużo tutaj. Ale akurat siedzę tutaj. Granat, wybuch ciężarówki. Zajebiście, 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 zajebiście. Tak miało być. Pawson miał zginąć na pierwszym rondzie. Na pierwszej misji. Przejeżdżaj tu, śmieciu, no. A wstał. A, nie ten karabin. Nie ten karabin znowu mam. Dobra, może tamci poginęli chociaż, to Niemcy. Bo tak to jak ja będę miał ginąć, to nie będzie aż tak miło. Dobra, atakują. Może jak Japończycy, ale też dobrze atakują. Znowu jakiś kurde granat, no. Skąd oni te granaty rzucają, no? To jest mało, nieamerykańskie te granaty trochę były. Dobra, musimy znów przewrócić broń, bo już nie mamy czym do nich strzelać, no. Dobra, obejdźmy jakichś Niemców. Zobaczmy, czy będą mieli dla nas pistolety odpowiednio. Dobra, tu mają dla nas amunicję. To od razu przemieniam. Będziemy mieli dla niego. Dla ciebie też kuleczkę. Nie wiem, po co ty stoisz w ogóle. Jakaś dziwna, dziwna ta misja jest, jeśli chodzi o akcję. Ja gram oczywiście na normalnym poziomie w tą gierkę.
Ale to jakieś, powiem wam, że nie podoba mi się to. No tak beznadziejny jest, jeśli chodzi o ich możliwości intelektualne. O IQ. Jakiś skrypt jest dziwnie napisany. No ale co zrobicie? Tak ta gra wygląda. O, schowajmy się. Giną wszyscy. Giną wszyscy naziści. Komuniści ich zniszczyli. No w sumie są dwie ideologie, nazistowska i komunistyczna. Komuna miała więcej ludzi. Dlatego przegrali tamci. Tak naprawdę. Nie spodziewali się pewnie tego, że aż tylu ich przyjdzie. Za Buga. No widzę, jak gościu rzuca granatem, ale na szczęście rzucił w nie w to miejsce, co trzeba. Bo już z niego uciekłem. Dobra. Lejemy ich, dobrze. Dobra, dostał kolejny. Przeładujmy to. Obejdziemy tu z boku. Następny. Pójdźmy im z góry, ich tu trochę wytrzącham. Teraz trzeba się schować, bo widzę, że tutaj troszeczkę przesadziłem jednak z tą zabawą, co chciałem. Znowu czołg, nie, to nasie. Dobra, jedziemy. Jedziemy z nimi. Powiem wam, że dobrze z nimi jedziemy. Nasze Konrady im nam pomagają. I chłopaki tutaj nie dają rady. Dobra. T-34, Rudy pojedzie.
From this moment on, every step we take brings us closer to Berlin.
Mamy ich. Mamy ich. Dimitri oczywiście jest najlepszy. Bliżej Berlina.
Though we've taken the airfield.
Kolejna misja zakończona.
Our tanks are getting hammered by mortar fire.
Spalić ich.
We need to clear these trenches and knock out each mortar pit.
Peteliu?
Get ready with that flamethrower. Incoming!
Powiem wam, że nie wiem, gdzie to jest. Ale to pewnie jakaś Japonia. Dobra, chłopaki, ja będę kończył tutaj odcineczek. Dzięki za poglądanie i widzimy się w kolejnym. Trzymajcie się, hej!